Dzień dobry, moi drodzy.
Dzień dobry.
Dzisiaj jesteśmy pierwszy dzień rozpoczął nam się, można powiedzieć, nad Jeziorem Przechlewskim. Do soboty sobie zrobiliśmy tutaj taki mały piknik. Spędzimy troszeczkę czasu. Chciałem po prostu pokazać Dadze, jak wygląda to jezioro. Jezioro jest przepiękne, jezioro jest przede wszystkim bardzo rybne. Natomiast wczoraj żeśmy przyjechali o godzinie 21. Zanim rozłożyłem namiot, zanim rozłożyłem parasol, no to chwilę mi to zajęło. Później przyszedł Tomuś. Tomuś przyszedł,
Locals.
wypiliśmy parę piwek.
<laughs>
Wędek już nawet nie wyjmowałem. Przywitałem się jeszcze po drodze z Bogdanem, który dzisiaj już rano na rowerze do nas trąbił. Jechał i już machał i trąbił, bo tu jest w ogóle inny świat. Jest bardzo, bardzo przyjemna miejscowość, naprawdę bardzo fajnie się siedzi. No i co, mogę wam pokazać jeszcze po ostatnim roku. Zobaczcie, jak jest pięknie. Nie będziemy się jakoś super rozkładali, ja nie będę też rozkładał żadnych jakichś rzeczy, po prostu to mamy jednego pieska, jest z nami Weronika oczywiście, bo nie mogło jej zabraknąć. Mogę wam pokazać jeszcze tak na szybko, na wstęp. Tam na wprost jest Toj Toj, stoi przy wodzie, ustawiony. I tam dojazd, oczywiście tu wszędzie jest dojazd do samej wody i tam bardzo dużo też karpiarzy zawsze przesiaduje i stamtąd sobie wywożą, ponieważ ten spadek tutaj w tą stronę zbiornika w prawo, którą jadę, jest po prostu płytszy i tu powoli opada. I oni tu po prostu przyjeżdżają na karpie tutaj, chociaż tu do kilkunastu metrów schodzi. A my będziemy łowili tutaj pod tymi trzcinami. O, Dagusia spaceruje.
Pijemy kawkę poranną.
Zobaczcie.
Dopiero wstaliśmy, a woda nam się gotuje.
A woda się gotuje. Dopiero żeśmy się tak naprawdę wstali, psy zjadły, wysikały się, a my nawet żeśmy się nie rozrzucali, tylko rozłożyliśmy sobie parasol jako kuchnię.
<laughs>
Teraz wam mogę pokazać ją od razu. Wyłącz, Daguś. Teraz wam mogę pokazać. Teraz mamy zrobioną tutaj taką, no przed śniadaniem jesteśmy, bałagan. Mamy zrobioną z tego parasola kuchnię. Wszystkie graty na przyczepie. Także kolejny raz wykorzystujemy tą parasolkę. Jest rewelacja. Moim zdaniem jest rewelacja. Daga mówi też, że jest naprawdę bardzo przydatna. Bo jak ktoś chce mieć zwykłą parasolkę, to po prostu boki sobie odsuwa i ma. Natomiast tutaj jest moje dziecko. Najlepszy namiot zaraz po trackerze. Tracker ma jeszcze lepszy, pierwszy, ale jest ogromnie, kolosalnie drogi. Jest kolosalnie drogi. Ten jest też nie jest tani, ale jest za to lepszy. W sensie, no, jest tańszy. Zobaczcie, przedsionek. By ktoś szukał porządnego namiotu, dokładacie przedsionek i macie drugi namiot. W jedynce są dwa łóżka. Jest miejsce na graty, normalnie na wygoninie tu będzie lodówka stała. Jest miejsce na lodówkę. Jest miejsce dla zwierząt, na torby, na wiaderka. Spokojnie stolik można wstawić, dwa łóżka. Dzisiaj się rozpakujemy tylko, wczoraj żeśmy się rozpakowali tylko na minimum.
No, ale jesteśmy tak <clears throat> rozczaskani. O. Weronika poje, popije i idzie spać sama, wchodzi do namiotu. Kiełek tutaj. Kiełek. Wercia.
Ile ci posłodzić?
Także pół łyżeczki. Także wracając do tematu, psy nas pilnują, to jest najlepszy, najlepszy opiekun, jakiego można sobie wyobrazić, najlepszy stróż, lepszego nie ma żaden człowiek niż pies. <laughs> Dagi sztućce.
I wcale nie lubię różowego, żeby była jasność.
No w każdym bądź razie jesteśmy tak, dzisiaj jest czwartek rano, jesteśmy rozłożeni, gotowi do łowienia ryb do soboty. W sobotę rano, w piątek się już wieczorem pakujemy, w sobotę rano wstajemy, składamy namiot, składamy wszystkie torby, wszystko i zmykamy na Wygonin. Tam do piątku jesteśmy, czyli cały tydzień praktycznie i zmykamy znowu stamtąd na koncert do Choszczna. Także będzie fajnie. Pogoda typowo wędkarska, powiem wam. Typowo wędkarska. A ja będę łowił tu najprawdopodobniej. Tu będę łowił jedną wędką gdzieś w paśmie tych trzcin. Może nie przy samych trzcinach, ale gdzieś tutaj w tym paśmie. A jedną wędkę po prostu sobie wywiozę w tą stronę. Chciałem łowić tutaj z pomostu w drugą stronę, już wam pokazuję. Tam jest taka ławka. O, tam jest taka ławka Bodzia. Ale tu są bardzo fajne miejsca, tak 15-20 metrów od pomostu. Ale tam po prostu jest dostęp. Przyjedzie dzisiaj Przemek Lewandowski i najprawdopodobniej będzie siedział na tym pomoście. Więc no muszę sobie poradzić jakoś z tego pomostu. No i zjem śniadanie, rozkładam wędki, lecę do Bodzia po licencję, bo muszę wykupić sobie zezwolenie na wędkowanie tutaj. I tyle, nie? Muszę kartę wędkarską jeszcze chyba zabrać, bo tu jest potrzebna. Chociaż nie na pewno. Tego nie pamiętam, jak było rok temu. Raz byłem na zawodach i raz byłem na urlopie i w sierpniu znowu ekipą spotykamy się tutaj nad wodą, tylko nie wiem, gdzie siądziemy na karpie. Może siądziemy teraz na przeciwległym brzegu, żeby było za każdym razem gdzie indziej. Chociaż tam jest najgorzej, bo tam jest najdalej do sklepu, a wiecie, jak siedzi sześciu facetów, to sklep z piwem często jest odwiedzany, nie? I wtedy daleko jest spacerować do niego.
Alkohol na weekend na utowany.
Dagmara przygotowała alkohol, ale mamy bałagan.
Jaki błagam, przepraszam uprzejmie, tu jest jedzenie dla psów.
Butelki jakieś leżą. <laughs> Daguś sobie przygotowała.
Od czego by tu zacząć?
No, od śniadania, dobra.
Dobra, zmykamy i jemy.
Tiki, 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 tiki.
O.
Chodź, kurczaczku, chodź, zjemy śniadanko.
Wercia nas pilnuje. Do później. Moi drodzy, pierwsze zestawy, jakie lądują, to jest orzech tygrysi z wkręconym do środka koreczkiem. Tu będzie obsypany ziarnami, bo generalnie wszystko będę obsypywał ziarnami. No i trochę kulek tutaj pójdzie o smaku orzecha tygrysiego. A drugą wędkę chcę postawić tym razem na orzech tygrysi kulki, ponieważ w tym roku mi się dosyć sprawdziły. Tutaj ryby lubią ziarna, więc liczę, że może się któraś będzie chciała na takiego bałwanka skusić. I to będzie zasypane również ziarnami i kulkami. Także muszę sobie przygotować tutaj tylko zanętę. Zanętę generalnie mam kulki, tutaj będę używał proteinowe i będę używał ziaren. Tak naprawdę tu mamy dwie nocki takie do łowienia, dzisiejsza i jutrzejsza i dnie, więc nie będę tutaj zasypywał jakimiś strasznymi kulami w jakichś dużych ilościach, tylko po prostu ziarnem, tak żeby spróbować skusić cokolwiek, żeby te ryby po prostu weszły, żeby skusić. Będę wywoził modelem zdalnie sterowanym, to Wam jeszcze pokażę. I co? No i tyle. No. Szykuję się dalej. Idę zaraz robić opłatę, bo jeszcze nie zrobiłem opłaty. Na razie rozłożyłem wędki, założyłem przynęty, przygotuję wszystko i idę zrobić opłaty. Za zezwolenie. No, do później.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, my już po pysznych kawkach, śniadankach i w ogóle. I po robieniu opłat. Patryk już był, opłaty zrobił. Mamy tu centrum swoje dowodzenia. No i Patryk zaczyna przygotowywać się do łowienia. Hello. Kiełeczku, nie wchodzimy. Pogodę mamy fajną. Troszkę wiaterku, troszkę słońca. Tak się tam klaruje powoli. Jest fajnie. Jak tam?
Super, tylko twarde dno, strasznie ciężko wbić cokolwiek, ale muszę jakoś wędki rozłożyć, bo chcę łowić tutaj za trzcinami, tak i tam na wodę.
Tylko jak widać, butelki, bałagan jest wszędzie. Musimy sobie tu jeszcze posprzątać. Część śmieci posprzątana. Musimy tu posprzątać, tak żeby Patryk w razie... Ty, a jak będziesz miał branie, to jak to będziesz?
No to co? Albo biegasz do wody, albo wodery i biegasz do wody. Wszystko jedno.
Przecież nie zdążysz się ubrać w wodery.
A gdzie mi tu? Przecież to nie wiedzie. Jak najpierw niech będzie branie,
No właśnie.
a później się będę martwił.
Kto tu mówił, Maciej? Kto tu mówił, że tu jaka ryba była największa w tym miejscu? Jakaś duża ryba.
A to liny ładne łapali.
Halina, tak ładnego.
Ładne liny łapali, ale ja bym wolał... Ale twardo.
My wiemy, tatusiu, co ty byś wolał. Co nie, kiełeczku? Tatuś by wolał karpia.
Ale jak twardo tu jest, masakra. Ciekawe, czy to się nie poprzewraca. Nie idzie wkręcić tego.
Patrzcie, jak tu pięknie. Z tyłu pola uprawne. Tatuś szuwarek. Tak, kiełeczku? Pilnujemy tatę. Pilnujmy.
Dobra. Będzie jedna. Trzeba jakoś wkręcać. Ale jest twardo. Coś niemożliwego. Ładujemy towar. Ugotowałem sobie ziarna w domu. Jeszcze gorące było, jak je wiozłem. Z racji tego, że nie mamy tutaj możliwości jakiegoś długoterminowego nęcenia, więc nie skupiamy się na nie wiadomo na czym. Pierwsza wędka tutaj jest na orzech tygrysi, idzie na tą głębszą wodę, na ten głębszy spad. Ładujemy pełną łódkę do oporu ziarna, bo to jest jezioro, tu jest bardzo dużo leszczy. A jak się coś trafi, to się trafi, jak się nie trafi, to trudno. Zaraz jeszcze przyniosę kulki. Tu mam trochę kulek. Tam jest głębiej trochę monster kraba. Orzecha tygrysiego trochę i resztę zanętówkami dowalam, bo to są przynętówki fajne. Czy no zanętówki, ale takie lepsze. O, tu jest orzech tygrysi. O, niech sobie będzie kilka kulek na dnie takich, że tak powiem, z orzechem. Wkładamy zestaw. O. Zasypujemy to wszystko jeszcze do oporu. To spadnie na dół. O. To jest jedna. Jeszcze idę, przyniosę resztę. Do tego wszystkiego jeszcze zanętówki, bo jakby się trafiły leszcze, to co prawda to nie są duże, ale ja nie lubię łowić ostatnio na duże kulki, nie wiem czemu. O.
I zobaczymy, co się będzie działo. To jest porcja na jedną wędkę. A teraz musimy to wywieźć wszystko, wywozić. Już nie będę wam pokazywał jak, bo musimy tu we dwójkę z Dagmarą pracować. Ale generalnie
Jedzenia pysznego dużo.
tak to będzie wyglądało.
<laughs>
Jeszcze to wszystko zostanie zalane orzechem tygrysim, szrosterem. No. To wszystko zostanie zalane orzechem tygrysim. O. A resztę tego orzecha po prostu wlejemy tutaj i wymieszamy to wszystko do następnej łódki. Akurat się przegryzie. Jesteśmy na takim wypoczynkowym łowieniu, bo to jest nasz przelot przed jeziorem Wygonin. Więc te dwie nocki to po prostu chcemy posiedzieć nad jeziorem, odpocząć, spotkać się z Bogdanem.
Ale pachnie. Matko, jaki zapach.
Ale zapach jest kosmiczny, nie? Orzech tygrysi to jest orzech tygrysi. Bardzo dużo ryb w tym roku na to zostało złowione. A czy tu się trafi jakieś w ogóle branie, to zobaczymy. No. Generalnie to jezioro w ogóle charakteryzuje się, powiem wam tak na szybko jeszcze, to jezioro charakteryzuje się tym, że bardzo fajnie karpie łowi się w okresie wiosennym i w okresie jesiennym, bo ta ryba jest przyklejona do dna, łatwiej jest ją zlokalizować, łatwiej jest ją złowić. Łowione są ryby powyżej 20 kg, to nie jest tak, że tutaj, no nawet no, powyżej 20 kg są spokojnie łowione ryby. Natomiast w okresie letnim zmienia się ukształtowanie tego żerowania ryb, zmienia się natlenienie tej wody i po prostu te ryby się przemieszczają. Często jest tak, że te duże ryby żerują w toni albo na przykład w załamaniach pogody. W zeszłym roku trafiliśmy tak właśnie, że Przemek złapał karpia 19 800 pięknego i chyba to był 19 800 albo jakoś tak.
Jakoś tak, około 20.
Duża ryba w każdym razie, nieważne. Ale było właśnie złamanie pogody, było naprawdę lało 3 dni i on po tych deszczach zaraz złowił karpia, a potem zrobiła się ładna pogoda i nikt z nas nie miał brania do końca. 6, a nawet 8 wędek stało i nikt z nas nie miał żadnego brania. Także zobaczymy, jak będzie. Ja idę do drugiej wędki, przygotuję inne kulki. Tutaj w tym dużym wiadrze to miałem ośmiornicę. Dlatego, że jesteśmy na jeziorze i to jest krab, ośmiornica, kałamarnica, o takie zapachy, kryl.
Ale zapach, mówię wam.
To się zawsze sprawdza.
Matko, jak to pachnie.
Dobra, lecimy dalej.
Matko, jaki zapach kolejny.
To jest wiśnia i tą wiśnię dorzucimy do orzecha tygrysiego i ziarna i to postawimy na orzecha tygrysiego.
O mamo.
Ale tej wiśni będzie tylko tyle. To będą takie rodzynki na torcie, których nie będzie za dużo.
Matko.
I to wszystko będzie, że tak powiem, Dodane do tego. Natomiast na pewno sobie wezmę jeszcze, zrobię tak.
A wszystko zużyjesz?
Nie, ale już będę miał.
Aha, nie szkodzi, tak?
Tak, już będę miał zaaromatyzowane. Już jej niedużo mi zostało tej wiśni.
Tylko jak to pachnie.
O, to na później. Do drugiej wędki. Dobra, wywozimy tą wędkę, Daga, i bierzemy się za drugiego kija.
Wywoźcie tą wędkę, Daga.
No.
<laughs> No na razie.
Dawaj, dawaj. Ale tu jest ryb. Powiem wam tak. Tak myślałem, żeby łowić na spadzie i gdzieś kawałek dalej, ze względu na to, że jest ciepło, ta ryba pod samymi trzcinami raczej nie będzie przebywała. Plusem tego wszystkiego jest to, że te wszystkie pomosty, które są tutaj do przodu, wszystkie te pomosty są zalane. Więc tu teoretycznie nikt nie będzie łowił.
Kieł.
No i zobaczymy, jak to wygląda. Jesteśmy przy trzcinach 1,40 m. 1,40 m wody. Daj bliżej, może się uda, że będzie coś widać, bo tu jest ciężko. No, ciężki temat.
No.
Dobra, to nie ma sensu.
Dlatego...
Dobra.
Czyli w bok bardziej będziesz łowił?
Nie wiem, chcę sobie po prostu popłynąć. Tu jest taki garb przy samych trzcinach. I teraz popłyniemy na wodę.
Słońce świeci ostro, więc nie za bardzo widać, ale coś tam jest.
Ale jest dosyć duży spadek. Dosyć duży spad jest.
Aha.
Już jest 2 metry. 2,5. Bardzo duży spadek jest. Spada, praktycznie leci. Leci w dół. Można powiedzieć, że bez zatrzymania żadnego. 3 metry, 3,8 metra. 4 metry. Tutaj jest tak łagodniej, zaczyna spadać. Dobra, i to będzie pierwsze moje miejsce. Tu jest tak, ja się zatrzymałem, bo jakbym pewnie ten, to by bardziej spadało. No ale dobra, no nic nie zrobimy. Postawimy pierwszą wędkę tutaj, zapisany jest punkt na około 5 metrach kiełek. I drugą wędkę postawimy w trzcinowiskach. Zaryzykujemy.
Aha, tu. Dobrze, że mamy tyle miejsca do łowienia, nie?
Tak, no jest zalana woda, więc ten brzeg jest, przepraszam, zalany.
<laughs> Aha, czyli po tamtej stronie...
Tam raczej nie powinien nikt tam wejść.
Aha, bo mamy ponton. Dobra, bo już się zastanawiam, jakby było branie.
Tu jest 3,6 metra, tu gdzie jest łódka jest 3,6 metra.
A czemu nie tu? To wprost?
Dlatego, że tutaj jest bardzo głęboko i od razu spada ten.
Aha. Rozumiem.
A tam mam taką zatokę i tu jest około 3-6 metra i tutaj postawimy drugi zestaw.
Rozumiem.
Dobra, i teraz trzeba byłoby wrócić, pobrać tą mapę i wracamy do brzegu, ładujemy towar i wywozimy.
Rozumiem. No to do dzieła.
No i moi drodzy, mówię Wygonin, Boże, bo na Wygonin jedziemy, dopiero żeśmy rozmawiali z Dagą. Przechlewo się nam kończy, to były takie szybkie 3 nocki. Wędkowania można powiedzieć, że były takie prawie 2 doby. Więc pakujemy graty wszystkie z powrotem. Tu Dagusia jeszcze się wygrzewa. I ten, no i zbieramy się, jeszcze byliśmy z psem, pokażę wam. Jedna coś sobie zrobiła w łapę, jak wyskakiwała z samochodu na trawę. I dzisiaj byliśmy u weterynarza z nią. Za to ma fajne miejsce, bo ma przeciąg, chłodno, wodę w środku. Pilnuje wszystkiego. A my się tutaj po prostu zbieramy, wszystkie graty zabieramy i ten, i będziemy się zbierać na Wygonin prosto stąd. Jeszcze musimy tylko za 2 godziny do weterynarza poczekać. Oczywiście jutro jedziemy, a złowiłem 2 leszcze na głębszej wodzie i na płytszej wodzie. Złowiłem po jednym dużym leszczu i to tyle na tą chwilę. 2 brania, 2 ryby. <laughs> Leszcze łowią, leszcze mi mówi, no. Oby psu przeszło, bo będziemy mieli jeszcze przeprawę tam, bo mamy stanowisko numer 4. No dobra, ja się biorę, podłączam solar, bo ledwo odpaliłem auto, a mam drugi akumulator, ale nie chciałem się go podłączać do lodówki specjalnie, więc podłączam solar pod samochód i zasuwamy. I lecimy dalej.